Znajdujemy się obecnie pod szczytem Miedzianka. Za moimi plecami gdzieś w tle widać Chęciny. I dzisiaj chciałem Was oprowadzić po świętokrzyskich legendach, które przedstawię na tym właśnie reportażu. W tym momencie mogę powiedzieć tylko jedno. Zapraszam na film. I nazwa szczytu nie jest przypadkowa. Przez wiele lat wydobywano tutaj miedź i z tą nazwą jest związana również legenda tej góry, czy w zasadzie postaci, która jest związana z, tą, z tym miejscem. I pod nami znajduje się tak około czterech kilometrów jaskiń i korytarzy, gdzie było prowadzone wydobycie. I myślę, że pierwsza legenda jest związana z nieszczęśliwą miłością. Wojtek Miedziana Stopa. Według podań żył około siedemnastego wieku i był górnikiem, który przy pomocy różdżki odnajdywał żyły miedzi. Zakochał się on w córce szlachcica, który kupował urobek od górników i sprzedawał go dalej do huty. Pewnego razu Wojtek odnalazł dosyć dużą żyłę miedzi i postanowił, że pójdzie do szlachcica i poprosi go o rękę córki. Szlachcic się zgodził. Chciał tylko jednego, aby Wojtek przyniósł sto centarów kruszcu. Jeden centar to jest około pięćdziesiąt kilogramów, więc mówimy tutaj o pięciu tonach urobku. Wojtek się zgodził i zabrał się do pracy. W międzyczasie doszło do wypadku. Wojtek zaginął i towarzysze zaniepokojeni zaczęli go szukać. Znaleźli go po kilku dniach. Niestety okazało się, że był przygnieciony przez kamienie, które oberwały się ze stropu. Na nieszczęście Wojtka głazy przygniotły mu stopę i niestety nie odbyło się bez amputacji. Do protezy użyto właśnie miedzi, jednak nadal potrzebował swoich stu centarów kruszcu dla szlachcica, co zajęło mu kilka lat. Kiedy uzbierał potrzebny urobek, udał się właśnie do szlachcica, a ten, zgodnie z umową, przyprowadził córkę. Dziewczyna jednak na widok kaleki odwróciła się i nie chciała z nim rozmawiać. Zrozpaczony Wojciech szybko wycofał się z życia społecznego. Zaczął potem dziwaczeć, znędzniał, a ludzie nazwali go Miedzianą Stopą. Jaskinia Piekło, nazywana również Piekłem Skipskim lub Gałęzickim, znajduje się już bliżej Chęcin, jakieś cztery kilometry. Nazwę jaskini nadano już w osiemnastym wieku, gdzie według legendy miały z niej wylatywać diabły, by zło na świecie czynić. Niedaleko znajdują się jeszcze dwie jaskinie, Czyściec oraz Raj. Tam dzisiaj nie trafię, jest mi troszeczkę nie po drodze, natomiast chciałem powiedzieć o legendzie związanej z jaskinią Piekło, która ma bardzo duże powiązanie z innym miejscem, do którego dzisiaj trafimy, a mianowicie o Łysej Górze. Zapraszam do środka.
Zwykłe wiedźmy, takie jak te od sabatów czarownic na Łysej Górze, mieszkały gdzieś na uboczu, w starych chatach, opuszczonych wsiach. Natomiast diabły mieszkały w jaskiniach, takich jak ta. I przede mną znajduje się zapadlina. Ma ona kilka metrów głębokości. Właśnie tędy, po wybudowaniu klasztoru Świętego Krzyża na Łysej Górze, miały udać się wiedźmy na audiencję do samego Belzebuba, aby ten pomógł im odzyskać swoją siedzibę i miejsce sabatów. Nie podobało im się to, że na ich miejscu powstał klasztor i odprawiane są modły. Pewnej nocy diabły wywlokły ogromny kamień i skierowały się na Święty Krzyż. Zakonnice, kiedy to zobaczyły, zaczęły się modlić, żeby odwrócić nieszczęście. Tak długo to robiły, aż diabły otoczyło stado gołębi, w wyniku czego diabły zgubiły drogę i poleciały w przeciwnym kierunku. Kiedy przelatywały nad górą Klonówka, słońce zaczęło wschodzić, koguty zaczęły piać, a diabelska moc znikła. Biesy porzuciły kamień i spoczywa on po dziś dzień, a nazywany jest diabelskim kamieniem. Biesy jednak były uparte i chciały koniecznie zburzyć klasztor, więc zamiast kolejnym razem jednego kamienia wzięły ich całą masę w płachty i poleciały do celu. Tym razem ich diabelskie skrzydła obudziły gęsi przy klasztorze, przez co jeden z braci zerwał się, myśląc, że zaspał i nie obudził innych na poranną modlitwę, i zaczął bić w dzwony. A to pokrzyżowało plany biesów. Trzeciego podejścia już nie było. Dojechaliśmy do Chęcin. A, a wycieczka, dzieci, fuj, to muszę stąd iść. Dojechaliśmy do Chęcin i w Chęcinach jest zamek. Powstał mniej więcej w trzynastym wieku. Ola złapała za topór. Ula psuje, Ula psuje, jak to się nazywa?
Wystawę.
Wystawę. <laughs> Wracając do zamku w Chęcinach. Zamek w Chęcinach ma w sumie to co najmniej dwie legendy, jeżeli dobrze to rozumiem. To jest to legenda związana z królową Boną i z Czarnym Rycerzem. One się wiążą ze sobą i myślę, że kilka słów o tej legendzie mogę opowiedzieć, przy okazji was oprowadzając o tym, po, po tym miejscu. Będzie chyba najprościej. Legenda mówi o królowej Bonie, która zamieszkiwała ten zamek przez wiele lat. Jednocześnie było to jedno z najważniejszych miejsc w ówczesnej Polsce. Sama Bona była kobietą piękną o jasnych włosach i ciemnych oczach. Nosiła wyszukane suknie zdobione złotymi i srebrnymi nićmi oraz drogocennymi kamieniami. Kiedy wiodła tutaj swój żywot, dowiedziała się pewnego dnia o śmierci męża, króla Zygmunta. Dowiedziawszy się o tym, przechadzała się pełna smutku po zamku i po pewnym czasie podjęła decyzję o powrocie do Włoch. I tutaj ukazała się jej wada. Chorobliwie wielbiła bogactwo. Okazało się, że królowa w tajemnicy zgromadziła ogromny skarb, który chciała zabrać do Włoch. Poleciła zatem spakowanie całego dobytku na dwadzieścia cztery wozy z rozkazem wyjazdu o świcie. Kiedy konwój dotarł nad Nidę, jeden z powozów, w zasadzie ostatni powóz, wpadł do rzeki i pociągnął za sobą konie. Królowa zawodziła nad stratą skarbów, mimo tego, że pozostałe wozy przejechały bez szwanku. Załamana tym faktem powróciła do domu, a gdy zmarła, wróciła do Chęcin, jako biała dama, której duch po dziś dzień krąży po ruinach zamku i poszukuje swojego utraconego skarbu.
Niektórzy twierdzą, że postać jaśniejącego ducha najczęściej można zobaczyć na murach zamku około godziny dwudziestej drugiej. Miejscowość zaś, w której doszło do wypadku, nosi nazwę Mosty. Na pamiątkę. Znajdujemy się w Ujeździe, w zamku Krzyżtopór. Jest to obiekt ciekawy na kilku poziomach i można nazywać go również pałacem bądź fortecą, w zależności od tego, jak podejdziemy do tematu. I wiąże się z nim kilka historii oraz legend. Kilka tych legend będę chciał przytoczyć dzisiaj. Natomiast z racji, że na obiekcie jest całkiem sporo ludzi, to pozwolę sobie te legendy przytoczyć z offu. Zapraszam. Pierwszą legendą jest ta, jakżeby inaczej, o Białej Damie. Była to krewna wojewody Krzysztofa Ossolińskiego. Mieszkając tutaj, jednak nie była szczęśliwa po tym, jak doznała zawodu miłosnego i stała się zgorzkniałą, zawistną osobą, która dawała się we znaki innym mieszkańcom zamku. Innymi słowy, wredna baba. Nieodłącznym towarzyszem był jej mały biały piesek, którego wzięła za wyznacznik tego, czy ktoś jest złym człowiekiem. Jeżeli pies kogoś obwąchał, to był uratowany. Jeżeli obszczekał, to jego dni były policzone i trafiał do lochu, gdzie umierał z braku wody i jedzenia. Całe szczęście i to nie trwało wiecznie. Pewnego razu na zamku pojawił się dworzanin z dalekich stron, który znał krążącą o niej historię. Kiedy mały pies zaczął na niego szczekać, stracił życie razem z właścicielką i dwojgiem siepaczy, którzy już biegli na ratunek. Ich ciała dworzanin wrzucił do lochu, tego samego, w którym życie straciło wiele niewinnych osób. Więcej legend jednak dotyczy bogactwa i przepychu. Podobno wiodły z zamku do Ossolina tunele wysypane cukrem, które miały imitować śnieg, aby swobodnie podróżować w gościnę saniami. Również mówiło się o marmurowych żłobach dla koni, które miały się przeglądać w kryształowych zwierciadłach, co mogło troszeczkę mieć wspólnego z prawdą. Dlaczego? Miejsce dla koni znajdowało się pod ziemią, a światło, jakie wpadało przez okna, mogłoby się odbijać od przeciwległych ścian. Jeżeli ustawić tam coś, co odbije to światło, zwierzęta miałyby jaśniej. Kolejna legenda mówi o szklanym suficie i akwarium z jednej wież. Na to jednak nie ma żadnych dowodów, a współczesne obliczenia twierdzą, że szkło musiałoby mieć ponad metr grubości. Znajdujemy się obecnie na szlaku pieszym z miejscowości Nowa Słupia na Łysą Górę. I kiedy wchodzimy na szlak, nie sposób jest nie minąć tajemniczego posągu, który znajduje się przed wejściem na szlak i w zasadzie nie wiadomo, jaka to jest postać, skąd się wzięła. Natomiast legendy swoje wiedzą. Według legendy jest to pielgrzym, Emeryk. I o nim teraz opowiem. Głosi ona, że dawno temu żył dzielny i sławny rycerz, który w wojnach przelał wiele krwi. Kiedy rzucił wreszcie rzemiosło żołnierskie, zamierzał resztę życia spędzić w pobożności. Odwiedzał on wszystkie cudowne miejsca na świecie. Był w Ziemi Świętej, Rzymie oraz w wielu innych świętych miejscach, aż na końcu postanowił odwiedzić klasztor świętokrzyski.
Po przybyciu do Nowej Słupi chwalił się mieszkańcom, że modlił się w murach najsłynniejszych świątyń na całym świecie i że jest najpobożniejszym człowiekiem na ziemi i że w godzinę jego śmierci bramy raju będą otwarte. Jako ostatnią wyprawę podjął wędrówkę na Święty Krzyż na kolanach, aby udowodnić swoją pobożność. Powoli przemierzał po kamiennej ścieżce na stok Łysej Góry. Ludzie z wielkim uszanowaniem kroczyli obok niego, podziwiając jego wielką wytrwałość. Kiedy docierał do skraju puszczy, w odległym na dwa kilometry klasztorze odezwały się nagle dzwony. Nie była to jednak pora nabożeństwa, więc wszyscy zdziwili się, o co chodzi. Pielgrzym stwierdził, że dzwony biją same na jego cześć i w tym momencie zamienił się w kamień i po dziś dzień pokutuje za grzech pychy, jednocześnie co roku przemierzając jedno ziarnko piasku. A gdy dojdzie do celu, jego grzechy mają być odpuszczone i nastąpi koniec świata. I to jest ten sam klasztor, który miały zniszczyć diabły wylatujące z jaskini Piekło, o czym mówiłem na drugiej legendzie. No właśnie, i na miejscu, gdzie obecnie jest klasztor, kiedyś odbywały się sabaty czarownic. Oczywiście według legend. Czarownicom no, nie spodobał się ten fakt, że na miejscu ich sabatów obecnie stoi klasztor, gdzie odprawiane są modły, co w sumie z ich perspektywy było całkiem uzasadnione. Znajdujemy się obecnie u podnóża Góry Łysicy, przy źródełku Świętego Franciszka. I z tym miejscem wiąże się kolejna legenda. Mówi ona o dwóch siostrach, rycerzu i zamku. Źródełko jest wyjątkowe z dwóch powodów. Pierwszy powód jest legendarny, a drugi jest faktyczny. Legendarny jest taki, że źródełko według lokalnych podań, lokalnych wierzeń ma właściwości lecznicze i zrodziło się z łez, o czym zaraz powiem w drodze na górę. A druga sprawa jest taka, że to źródełko nie zamarza i trzyma stałą temperaturę przez cały rok.
Związana z nim jest legenda o zamku na szczycie Łysicy, w którym miały mieszkać dwie siostry. W ich życiu w pewnym momencie pojawił się przepiękny rycerz. Starsza siostra zakochała się w tym rycerzu i zapragnęła mieć zamek i rycerza tylko dla siebie. Postanowiła więc, że zabije młodszą siostrę. Jednak tego planu nie zdążyła wcielić w życie, ponieważ rozpętała się straszliwa burza, której piorun trafił w zamek i pogrzebał ją i rycerza na zawsze.
I w ten sposób miało powstać gołoborze, według lokalnych wierzeń i lokalnych podań. Młodsza siostra, która w trakcie burzy była w lesie, ujrzała później ruiny zamku i zalała się łzami. I to właśnie jej łzy zasiliły źródełko u stóp Łysicy. I dzisiaj jest to już ostatnia legenda. Tak więc dziękuję i do zobaczenia. Do następnego.